Myślę, że nawet choćby tylko tak intuicyjnie widzimy i odczuwamy taką łączność tego dzisiejszego wspomnienia Matki Bożej Bolesnej z wczorajszym świętem Podwyższenia Krzyża Świętego. I myślę, że jest to rzeczywiście swego rodzaju przedłużenie, swego rodzaju dodatkowy komentarz. Dzisiaj liturgia pokazuje nam jakby inaczej tajemnicę naszego zbawienia. Cały czas w łączności z ukrzyżowanym. Jeśli wczoraj chcieliśmy jako Kościół, jako wspólnota zjednoczona z Chrystusem patrzeć na Niego jako na ukrzyżowanego, przez którego udzielana nam jest łaska, to dzisiaj wraz z Maryją chcemy również dostrzec inne oblicze tej łaski. Bo to nie jest tak, że tej łaski nie ma, gdy przychodzi cierpienie, gdy doświadczamy krzyża. W takim potocznym rozumieniu tego słowa łaska możemy ją pojmować no właśnie jako pewne uczestnictwo w jakiejś radości, w jakimś błogostanie. A przecież Maryja, która jawi nam się dzisiaj jako znak Kościoła zgromadzonego pod krzyżem Chrystusa, ona w dalszym ciągu jest tą, którą chociażby właśnie przed chwilą aż pięćdziesiąt trzy razy nazwaliśmy pełną łaski. Stojąc pod krzyżem, ona dalej jest pełną łaski. I Bóg nie kończy swojej łaskawości w momencie, kiedy przychodzi do nas jakieś cierpienie, kiedy przychodzi do nas jakiś krzyż. Wczorajsze święto, ta nasza zaduma koncentrowała się na ukrzyżowanym i dzisiaj w dalszym ciągu koncentruje się na ukrzyżowanym. Ukrzyżowanym, który jest dla nas źródłem łaski. Jest dla nas źródłem życia. Myślę, że w dzisiejszym świecie tak bardzo zhedonizowanym, który liczy tylko na przyjemności, na używanie tego świata, nie chcemy wchodzić, choćby tylko nieświadomie, w kulturę użycia, ale chcemy być uczestnikami kultury życia. Koncentrować swoją codzienność wokół osoby Jezusa Chrystusa, również ukrzyżowanego, i wraz z Jego matką stanąć, kiedy trzeba, pod krzyżem. Amen.